Ceny nie są wygórowane, jednak to może niebawem się zmienić. Wiele zabytkowych kamienic jest remontowanych, a poprawa ich stanu technicznego wpływa na wzrost cen nieruchomości w danym rejonie miasta. Tak jest na przykład na ulicy Kilińskiego, która w ostatnim czasie bardzo zyskała na atrakcyjności.
Ta nieruchomość generalnie jest tylko obciążona przyłączem ciepłowniczym, natomiast wszelkie inne obciążenia są poza granicami nieruchomości.
A to przyłącze ciepłownicze, jeżeli ktoś to kupi, to będzie mieć problemy, bo później na przykład coś byłoby potrzebne do rozkopania, czy wtedy wejdą budowlańcy na jego działkę? Jakby to wyglądało?
Znaczy nie, to jest, mówię, jest to działka wydzielona, na której znajduje się ta sieć. Ta działka przeznaczona jest pod poszerzenie układu komunikacyjnego. Zgodnie z zaleceniami konserwatora nieruchomość, ta bryła tego budynku jest do zachowania. Ale przygotowujemy również bardzo atrakcyjną nieruchomość obok. To jest Górna 3, róg Kilińskiego.
Budynek na ulicy Kilińskiego, choć niewątpliwie atrakcyjny dla inwestorów, szczególnie pod względem ceny, nie jest jedynym w ofercie miasta. Do sprzedaży przeznaczono też byłą siedzibę ZGL Południe w samym centrum Cieplic.
Zapraszam wszystkich do tego, żeby się przyjrzeli naszym ofertom. Wchodząc na stronę internetową miasta, zakładka nieruchomości, wszystko tam jest i naprawdę warto z kilku względów. Raz, że jest ich dużo, drugi raz, że ceny mają naprawdę niewysokie, a sygnały, które z rynku płyną, no są jednoznaczne, będą rosły. W tej chwili coraz większe zainteresowanie, więc chyba ostatnia okazja.
Okazja rzeczywiście spora, tym bardziej, że niektóre z oferowanych do sprzedaży nieruchomości są proponowane w cenie poniżej ich wartości rynkowej.